Co za czasy, drodzy widzowie. Tomasz Kammel z apelem do Doroty Wysockiej-Schnepf. Z prośbą, Doroto, nie idź tą drogą. Nie mówię tego z pozycji wroga. Nie kieruje mną ani polityczna kalkulacja, ani potrzeba sensacji. Mówię to, bo widzę, że stoisz na rozstaju dróg. Jeśli nie zawrócisz, może skończyć się to jedną wielką katastrofą, a przecież jesteś dziennikarką, jesteś matką, jesteś osobą, która z pewnością wiele przeszła i być może wcale nie musisz iść dalej tą konkretną trasą.
Jeśli chodzi o security, korzystamy tutaj usług byłego ochroniarza także Kevina, jak wiecie, o co chodzi, zawsze jest podpięty.
Może wystarczy się zatrzymać i z kimś porozmawiać.
Moje cukierki Krzyśki od teraz dostępne także w wybranych sklepach dyskontowych.
Okej.
Aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze.
Tylko chuj wie, bo to się władza zmienia, to nie wiadomo, czy oni się znają.
Nie znamy się dobrze. Spotkania i rozmowy między nami można policzyć na w sumie palcach jednej ręki. A jednak znamy się długo, bo oboje jesteśmy w tym zawodzie od lat. I równie długo pracujemy, pracowaliśmy w telewizji publicznej, więc wiemy, jak działają mechanizmy w tej firmie, jakie reguły tam obowiązują, kto i na jakich zasadach tam przetrwa, a kto zostanie zmielony. Apeluję do ciebie, bo widzę, że zmierzasz w stronę samozagłady. Zbliżasz się do punktu, w którym zrobi się tak gęsto wokół ciebie, że staniesz się niewygodna. A wtedy słynny, doskonale funkcjonujący na Woronicza mechanizm
Aha. On ma patka, czy coś podobnego na łapie?
przemieli cię i wypluje. Zrobi to w chwili, gdy ci, którzy dziś cię popierają lub cię tolerują, uznają, że zagrażasz ich interesom. I moim zdaniem ta chwila nieuchronnie nadchodzi. Dla włodarzy telewizji liczy się wyłącznie ich własny interes.
Ej, s*** ma patka chyba. Nie no, chłopie, nie no, panie, panie Kammel! Panie Kammel! No, i to jest gust, kurwa, a nie jak Stanowski, kurwa, w Breitlingach, kurwa, chodzi. Chociaż ostatnio widziałem czoklet Daytona. To widziałem. Już chyba pora Rolex Daytona. Widziałem. No ale panie Kammel, no, no klasunia, klasunia, no. Żeś kurwa się nachapał, kurwa, z, z moich podatków w tym T V P. No tu jest twój wujek. Send me a message on donation, tak?
Nie dlatego, że muszą być z gruntu podłymi ludźmi, choć niektórzy z nich zdecydowanie są, ale dlatego, że system, w którym funkcjonują, wymaga od nich jednego – przetrwania. A przetrwać w tym systemie to znaczy być gotowym na wszystko. Również na to, by rzucić na ołtarz ofiary ludzi takich jak ty, albo takich jak ja. Chcesz przykładu? Proszę bardzo. Architektem mojej kariery był Sławomir Zieliński. To on prawie trzydzieści lat temu dał mi szansę w Randce w ciemno. Powierzał mi ważne projekty, pozwalał rozmawiać z gwiazdami światowego formatu, a ja odwdzięczałem się ciężką pracą i wynikami. Wszystko grało. Później Zielińskiego, jak wielu innych, zmuszono do odejścia z T V P.
Wcześniej, przed laty, wybrał określoną polityczną drogę, czyli łączył dziennikarstwo z koneksjami po lewej stronie politycznej sceny.
On jak...
No i wiadomo było, że prędzej czy później skończy na banicji. A jednak w czasach Jacka Kurskiego jakimś cudem nadal pracował. Wspierał biuro programowe zarządzane wtedy przez przyszłą żonę Kurskiego, Joannę Klimek.
Dzięki, Lejczakowski.
Ale decyzja zapadła nie w T V P, tylko na Nowogrodzkiej. Kurski dostał sygnał i Zielińskiego trzeba było zwolnić. Tymczasem wrócił. I dziś jego postawa w T V P to mieszanka bezkompromisowości i głębokiego osobistego żalu. Żalu między innymi wobec tych, którzy, choć reprezentują mu bliskie poglądy, mieli czelność tam pracować z zapisu. Ja jestem najlepszym przykładem. Spójrz, człowiek, który stał za początkiem mojej kariery, ktoś, kto był w bliskich relacjach z moją rodziną, ktoś, kto bywał u mnie w domu. Gdy przyszło co do czego, gdy sam objął władzę, a ja wciąż tam pracowałem, nie odebrał telefonu, nie odpisał na es em es a, nie miał nawet czasu na jedno zdanie. Dlaczego? Bo to była ich strategia kompletnego milczenia. Tak to działa. Tak działają ci ludzie. I nie dlatego, że są potworami, ale dlatego, że w T V P brak skrupułów to nie wada. To wymóg systemowy, bez którego nie przetrwasz. Straszne, obrzydliwe, haniebne? Zgadzam się. Ale tak tam właśnie jest. I ty to dobrze wiesz, Doroto. Pamiętaj o tym, bo dziś media mogą pisać, że T V P stoi murem za Wysocką Schnepf. Ale jutro możesz stać się dla nich problemem. Wtedy ci sami ludzie po prostu kopną cię w szanowne przedłużenie pleców.
Jutro możesz stać pod murem.
I tyle z tego będzie. Zostaniesz sama. Będziesz pośmiewiskiem, będziesz ikoną farsy, z której bezlitośnie skorzystają Stanowski i Mazurek. Jak do tej pory, to oni są w sytuacji wygranej. Nie mogą na tym stracić. Nawet jeśli przegrają proces, i tak zyskają zasięgi, rozpoznawalność i pieniądze. Ty możesz stracić wszystko. Jeśli masz w rękawie asy, asy, które dają ci sto procent wygranej, pewności, że wygrasz, to rozumiem, walcz. Ale z tego, co widzę, żaden twój ruch, żadna wypowiedź, żadne działanie na to, na to nie wskazuje.
Nie jest mądre.
Dlatego jeszcze raz ci proponuję. Doroto, zatrzymaj się, przemyśl to. Pogadaj z doradcą, z P R-owcem, z kimś, kto zna się na kryzysach. Nie tylko z prawnikami, bo ci mają w tej grze tylko jeden interes
Tylko ciekawa, jest jedna ciekawa i zastanawiająca rzecz. To, że Doroka, Dorota Wysocka-Schnepf się błaźni, to wiemy. Ale to, że Tomasz Kammel nagrywa film, w którym jakby obdarowuje Dorotę Wysocką-Schnepf swoją troską, swoim dobrym zdaniem, to ja bym to nawet kupił, gdyby to się nie działo na odcinku. Tylko działoby się to na, nie wiem, podczas jakiejś wiadomości prywatnej, jakiegoś maila, cokolwiek, nie? Bo on jest taki k***a, wujek dobra, wujek dobra rada, yy, zarabiam z AdSense'a.
– zarobić. Zapytaj tego doradcę o jedną rzecz, czy ta droga ma sens, czy prowadzi dokądkolwiek poza katastrofą.
Bo ja wiem jedno. Dla władz telewizji nic nie znaczysz i będziesz pierwsza, która poleci, jeśli zaczniesz im przeszkadzać. A to może stać się szybciej niż myślisz. Zwłaszcza gdy napędzasz właśnie P R-owsko-promocyjną machinę, która może być wodą na młyn dla Kanału Zero i której kołem zamachowym jesteś ty.
Tak, kiksów, kiksów jednak.
Publikujesz w mediach społecznościowych płomienne wpisy twoje i twoich adwokatów. Doroto, owszem, adwokat to człowiek, którego zadaniem zawodowym i kontraktowym jest cię bronić. To człowiek po trudnych, wymagających studiach, dobrze sytuowany, dużo zarabiający, który staje po twojej stronie, bo go o to prosisz. Świetnie. Ale warto pamiętać, jesteś osobą publiczną, a zatem każda medialna inba z tobą, bez względu na wynik, staje się dla, dla kancelarii adwokackiej trampoliną rozpoznawalności. Bo nawet jeśli przegrasz, oni i tak skorzystają.
Dziękuję.
Powiedzą, owszem, przegrała, ale bez nas byłoby dużo gorzej. W świecie adwokatury obowiązuje bowiem ta sama zasada, co w naszym show biznesie. Nieważne jak mówią, ważne, żeby nie przekręcali nazwiska. A jak powiedziałem wcześniej, wszystko wskazuje na to, że proces ze Stanowskim i z Mazurkiem może zakończyć się porażką. Twoi prawnicy będą zarabiać na honorariach opłacanych przez ciebie. No i na medialnym rozgłosie też będą zarabiać. Ich nazwiska, nazwa ich kancelarii będą odmieniane przez wszystkie przypadki. Twoje również, ale stawka dla ciebie jest zupełnie inna. I znów wracamy do telewizji publicznej. Dobrze wiemy, że jej struktura funkcjonowania przypomina dom publiczny. Dom, który służy każdej władzy, bo każda
A co by o tym s***lu nie mówić, stary? On tak dobrze mówi. On tak ładnie operuje językiem polskim. Kurwa, chce się go słuchać, stary. On jest naprawdę, kurwa, G-Wagonem, stary, nie? Kurwa, przepięknie mówi. Jeszcze tak, wiesz, tu nie ma cięć, on jakby idealnie operuje pauzą. Jeszcze ma ładny głos, no.
władza traktuje telewizję publiczną jak swoją własność. A to oznacza, że twoja sprawa wcześniej czy później może okazać się politycznie kłopotliwa. Dla władzy, dla sondaży, dla słupków. I nie ty ten problem nakręcisz. Zrobią to twoi adwersarze Stanowski i Mazurek. Nie będą w tym złośliwi. Po prostu będą się bronić przed twoimi atakami, robiąc to w swoim typowym stylu. Jeśli proces zacznie rzucać cień na P R telewizji publicznej, a co gorsza na P R rządu, bo przy okazji mogą wypłynąć różne wątki, staniesz się kłopotliwa. Staniesz się gorącym kartoflem, a wtedy litości nie będzie. Tak jak nie było litości dla Kingi Dobrzyńskiej, szefowej Pytania na śniadanie, która rozbiła ten program w drobny mak. Gdy zaczęły się pojawiać groźby pozwów przeciwko niej, została schowana w jakiejś redakcji, w której prawdopodobnie nic nie robiąc, nadal pobiera wynagrodzenie. Tylko dlatego, że jest koleżanką Tomasza Syguta, szefa firmy.
I właśnie na nim chciałbym się na chwilę zatrzymać. Pewnie dobrze wiesz, Doroto, jak układały się losy dziennikarzy telewizji publicznej, tych, którzy pracowali za czasów Jacka Kurskiego i Mateusza Matyszkowicza, gdy nastał Sygut.
Dzięki, piecyk, przyjacielu.
Jedni mogli zostać, choć pracowali za PiS, inni, nawet jeśli nie byli powiązani z żadną opcją polityczną, musieli odejść.
Ej, tu jest to do kiksów, stary.
Oficjalnych powodów można się jedynie domyślać, ale sposób rozstawania się z tymi ludźmi przypominał metodyczne zagładzanie.
Dziękuję bardzo, Niki.
Przez kilka miesięcy przyjmowano od nich faktury, których nie opłacano. Jednocześnie przyjmowanie tych faktur przez T V P uniemożliwiało tym dziennikarzom podjęcie pracy gdzie indziej, bo gdyby to zrobili, byłoby to równoznaczne z jednostronnym zerwaniem kontraktu.
Tysiąc kiksów dostałem, dziękuję bardzo. Pozdro, Winetu, przyjacielu.
A właśnie na tym, dokładnie na tym zależało i na to czekali włodarze. Po kilku miesiącach takiego przykręcania śruby człowiek był wzywany i otrzymywał propozycję polubownego rozwiązania współpracy. Obrzydliwe, niegodziwe, w moim odczuciu również wstrętne dla tych, którzy musieli to robić. Dla Gorgosza, dla Syguta, dla Zielińskiego. To ludzie, którzy, mam nadzieję, znikną z tej firmy. Wspaniałej, cudownej firmy, jaką jest T V P, ale psutej od środka przez takich jak oni. W T V P rządzi się brudno. Kurski grał brudno, Sygut gra brudno, bo tak się tam załatwia sprawy. W firmie, która nie ma autonomii, a taka autonomia jest niezbędna dla każdego zdrowego medium publicznego. Wytaczasz działa, Doroto. Odwołujesz się do emocji, mówisz o dziecku, które chce wyjechać z Polski, ale przecież ono ma w ogóle nie mieszkać w Polsce, tylko w Rzymie. Takie rzeczy będą rozdrapywane, będą prześwietlane. Każda nieścisłość będzie wykorzystywana. Bronisz dobrego imienia swojego teścia. Wystarczy, że twoi adwersarze udowodnią, że w obławie augustowskiej Maksymilian Schnepf odpowiadał za śmierć choćby jednej osoby. A cała ta historia, w której zginęło przecież bardzo wielu ludzi, nabierze czarno-białych barw. Tu nie będzie miejsca na niuanse, że on tylko trochę, że on tylko planował, czy co tam podnosisz w tej sprawie. Tu nie będzie odcieni szarości. Ktoś za jego sprawą zginął w obławie, równa się jest zbrodniarzem. Opowiem ci jeszcze jedną historię, której może nie pamiętasz, bo zdaje się wtedy nie było cię już albo jeszcze w T V P.
Ile brałem dla królewskich dzisiaj?
Wiele lat temu pewien iluzjonista wbił gwóźdź w dłoń największej gwiazdy Pytania na śniadanie, Marzeny Rogalskiej. Prawdziwy gwóźdź, prawdziwa rana i prawdziwy wielki ból. Sprawa stała się międzynarodową sensacją, obiegła media na całym świecie, drukowane i elektroniczne. Wydawałoby się, no, że to idealny moment dla T V P, by nie tylko wyjść z twarzą, ale pokazać solidarność ze swoją gwiazdą, pokazać materiał, w którym wytłumaczy, co zaszło, opisać ten nieszczęśliwy wypadek, wziąć w obronę kobietę, która nakręcała im milionowe oglądalności. No ale nie.
Ktoś najwyraźniej uznał, że taki P R nie jest im na rękę. Marzena dostała parę złotych odszkodowania i została sama na długie lata. Do dziś ludzie z kąśliwym uśmiechem pytają, no to przecież to był ustawiony numer, co nie? A przecież cierpiała naprawdę. I fizycznie, i psychicznie. Tego wszystkiego można było jej oszczędzić. Zamiast jej pomóc, system jednak ją wypluł, zostawiając na pastwę trolujących sensatów. I to nie jest jednostkowy przypadek. Ja sam, być może wiesz, a może nie, wyleciałem na przestrzeni tych prawie trzech dekad z T V P trzy razy. Za każdym razem nie były to merytoryczne powody. Za każdym razem można było mnie obronić. Jednym komentarzem rzecznika, jednym materiałem informacyjnym, ale nie. Kiedyś za prezesury Piotra Farfała, młodego, niedoświadczonego chłopaka namaszczonego na stanowisko prezesa przez ówczesnego szefa Ligi Polskich Rodzin Romana Giertycha, uznano, że Kammel przeszkadza. Hmm. Chodziło o obrzydliwe, zmanipulowane sprawy związane z tym, że niby będąc człowiekiem zamożnym, nie wspieram własnej matki, która rzekomo przymiera głodem. Kłamstwo, ale bardzo nośne. I wystarczyło. Mimo że telewizja mogła to uciąć w godzinę, nie zrobiła nic. Po prostu pozwolili, żeby mnie zmieciono. Dlaczego? Bo dla tych ludzi nie ma znaczenia człowiek. Yy, liczy się tylko kalkulacja, twarda polityczna kalkulacja. Doroto, ludzie, dla których pracujesz, nie mają skrupułów, bo sami są pod presją i prędzej czy później zaczną się ratować. Nie będą patrzeć na twoje argumenty, będą patrzeć na swój własny interes. W przypadku tej patologicznej zależności między rządem a T V P to prędzej nastąpi szybciej niż ci się wydaje. Dlatego chroń się. Zatrzymaj się. Nie marnuj pieniędzy na adwokatów. Zatrudnij dobrą agencję konsultingową. Taką od y, trudnych sytuacji kryzysowych. Niech oni przeanalizują możliwe scenariusze tego, co dalej. Ale tak na spokojnie, profesjonalnie, na bazie faktów. Niech powiedzą ci, czy gra jest w ogóle warta świeczki, bo według mnie nie jest. Gra jest zagrożeniem największym dla ciebie. Doroto, może nie chcesz rozmawiać ze Stanowskim, może nie chcesz rozmawiać z, z Mazurkiem, zrozumiałe. Może nie szanujesz ich stylu, tonu, podejścia, może nie widzisz w nich partnerów do rozmowy. To jest wszystko w porządku. Ale czy naprawdę nie chcesz rozmawiać z nikim? Z nikim, kto mógłby chcieć zrozumieć, a nie tylko przeciwdziałać? Z nikim, kto ma inne poglądy niż oni, bardziej liberalne, może nawet bardziej zbieżne z twoimi. Jeśli naprawdę jedynym scenariuszem, który dopuszczasz, jest droga sądowa, to wiedz, że to droga bez odwrotu i że nie zawsze prowadzi do sprawiedliwości. Czasami prowadzi do, do samozniszczenia. A twoja sprawa pachnie dokładnie takim scenariuszem. Dlatego mówię wprost. Jeśli uznasz, że warto choćby spróbować porozmawiać, zapraszam.
Nie jako wróg, nie jako przeciwnik, nie jako ktoś po tamtej stronie, ale jako ktoś, kto przez lata nauczył się, że rozmowa to często ostatnia deska ratunku i że bywa skuteczniejsza niż najlepszy paragraf. Ja jestem gotów. Do wysłuchania, do zrozumienia, do pośrednictwa, jeśli trzeba i nie, nie po to, żeby się mieszać, ale po to, żeby pomóc ci zejść z drogi, która jeśli nic się nie zmieni, skończy się dla ciebie ogniem, a dla Stanowskiego i Mazurka poklaskiem. Tym samym poklaskiem, który, jak rozumiem, uważasz za niezasłużony, a jednak sama im go fundujesz. Za darmo, a oni na tym zarabiają. Zapraszam cię do godziny zero. Jakkolwiek absurdalnie i nierealnie ten pomysł może brzmieć, rozważ go, bo nie masz dziś, moim zdaniem, realnego forum poza własnymi mediami społecznościowymi, w którym mogłabyś w pełni, bez ograniczeń przedstawić swoje stanowisko w szczerej, wyczerpującej rozmowie. Wygląda mi to tak, że żyjesz w bańce, w której jest z tobą mnóstwo klakierów, którzy twierdzą, że są z tobą, że robisz dobrze, że idziesz we właściwą stronę. I trochę mi to przypomina sytuację ze sztabem Rafała Trzaskowskiego, który miał tam samych fanów i przyjaciół, a ci nie byli zbyt gotowi na to, żeby szczerze mu powiedzieć, czy popełnia błędy i czy de facto idzie w dobrą stronę. Jak to się skończyło, wiesz. Chcę ci dać przestrzeń, dać ci forum, w którym, mimo że wydawać by się mogło, iż wchodzisz do jaskini lwa, mogłabyś bezpiecznie, komfortowo, ale też bez fałszu i propagandy opowiedzieć swoją wersję wydarzeń. Wiem, że jako doświadczona dziennikarka nie boisz się trudnych pytań, ale też zapewniam cię, nie jest moją intencją cię niszczyć. Nie chcę cię ani atakować, ani niepotrzebnie kąsać. Chcę cię wysłuchać. I tyle w temacie. Szacuneczek manualny.
Moje cukierki Krzyśki od teraz dostępne także w wybranych sklepach dyskontowych.
Partnerem kanału jest X T B, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze. Teraz otwierając konto z kodem zero otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej